Dzień dobry, witam serdecznie, witam w kolejnym programie. Dzisiaj o rolnikach. Ostatnie kilka dni to zasyp informacji na internecie o tym, że nie opłacało się rolnikom zbierać na przykład papryki, kalafiora czy innych warzyw z pola, gdyż kosztowałoby to o wiele więcej niż na przykład zatrudnienie dodatkowych pracowników i, i koszty byłyby po prostu o wiele za duże w stosunku do tego, ile by taki dany rolnik zarobił. Po prostu nierentowne to było. Więc rolnicy wymyślili coś takiego, że ogłaszają to i każdy, kto chciałby przyjechać i pomóc takiemu rolnikowi, to mógł kupić, zebrać z pola sam i po prostu zapłacić taką cenę, jaką rolnik sobie zażyczył, albo i więcej. Okazało się to wielkim sukcesem, ale czy rzeczywiście to jest, to jest wyjście z sytuacji? I czy rzeczywiście przy tych problemach z, z rolnictwem polskim to jest jakiś pomysł, by po prostu odeprzeć atak tego, co się dzieje. Mercosur, Unia Europejska, już nie będę was zanudzał. Rafał Mekler, Ruch Narodowy, Konfederacja jest ze mną w połączeniu internetowym. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Zanim przejdziemy właśnie do tego tematu, zachęcam do subskrypcji, do lajkowania, udostępniania, komentowania, podawania dalej. Zachęcam również do tego, by nas wesprzeć. Można postawić nam kawę pod tym adresem, który widzicie na swoich ekranach. Z góry dziękuję. Panie Rafale, dobrze, jak pan ocenia w ogóle całą tą akcję, że rolnicy stwierdzili, że nie mają zamiaru sprzedawać tego do skupów, bo to im się nie opłaca, zrobili akcję internetową, okazała się oni wielkim sukcesem. Czy wreszcie rolnicy idą po rozum do głowy, czy wreszcie rolnicy kombinują, ale w tym pozytywnym tego słowa znaczeniu, widząc, co się dzieje, widząc, że ich ciężka praca idzie, może pójść na marne i tak naprawdę nic z tym y, nikt nie robi, udaje, każdy rząd udaje, że coś dla rolnictwa robi, ale nic nie robi. I, i czy wreszcie rolnicy, bo takie mam wrażenie, zajmuję się też tą działką od kilku lat, mam wrażenie, że rolnicy nie chcą się obudzić z tego letargu, a może zaczynają się budzić, a może ja przesadzam, panie Rafale.
Więc przede wszystkim tutaj co, co do samego profilu y, działalności rolniczej, to zwracam uwagę na dwudziesty trzeci punkt Konstytucji, który mówi o tym, że w Polsce podstawowym, podstawową formą gospodarstwa rolnego jest to rodzinne gospodarstwo rolne, nie żadne korporacyjne, nie żadne jakieś e, wielkokapitałowe gospodarstwo, tylko rodzinne gospodarstwo rolne. To jest pierwsza rzecz. Stąd Tak, ten, taka forma prowadzenia gospodarstwa ma też oczywiście określoną charakterystykę, czyli sytuację, kiedy ta posiadanie ziemi jest dość rozdrobnione i kwestia oczywiście nie, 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 nie pojmowane w ten sposób, że ktoś ma tam, ma powiedzmy, nie wiem, hektar czy dwa, tylko mówimy o tym, ja, rolnicy, z którymi mam kontakt, mają średnio po sto hektarów i, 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 to, i oni te, te siebie traktują jako takich średnich rolników, tak? Nie, nie widzą siebie jako powiedzmy rolników jakichś wielkich. To więc to są ludzie, jest to taki areał, z którego powiedzmy rodzina może się przynajmniej teoretycznie utrzymać. Problem jest taki, że niestety są to wartości czysto teoretyczne, bo tak jak pan redaktor mówił, dokładnie mamy z taką sytuacją do czynienia, że niestety zbieranie nawet tego, co się zasiało, jest już nieopłacalne, bowiem warto zauważyć charakterystykę pracy rolnika. Otóż rolnik powiedzmy zaora pole, zasieje coś i do momentu, dopóki mu to nie, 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 nie wyrośnie, no to on nie wie tak na dobrą sprawę, ile pieniędzy za to dostanie i w momencie, kiedy to już jest gotowe do zbioru, wówczas widzi, czy opłaca się to zbierać, czy nie. I sytuacja chociażby z papryką, jaką mamy teraz do czynienia właśnie, no jest taką, takim klasycznym przykładem tego, tego mechanizmu, bo tylko z czego to wynika? No, nie opłaca się zbierać, bo gdyby chcieć teraz zapłacić komuś za zbiór, no przecież rolnik nie zbierze, nie wiem, dziesięć czy dwudziestu hektarów papryki, to trzeba zatrudnić do tego jakichś ludzi. Jeżeli weźmiemy ludzi, trzeba będzie zapłacić dniówkę, okazuje się, że nie zarobią na siebie, czy nawet gdyby chcieć się rozliczać w jakikolwiek inny sposób, to nie, nie ma fizycznej możliwości, żeby po cenie, po jakiej możemy to sprzedać, żeby, żeby to się okazało w jakikolwiek sposób rentowne, czyli żeby cokolwiek wyjść na ten ponad zero, a w przypadku tego rolnika na przykład z, z właśnie, który, który wstawiał tą, tą paprykę na przykład, chociaż jest, jest o wiele więcej takich rolników, bo też ostatnio była sytuacja ze śliwkami i z, z cebulą widziałem, także jest praktycznie każda, każde warzywo, każdy owoc, jaki, jaki w tym momencie jest, jest no, na granicy tej opłacalności zbioru, więc, więc każdy staje przed takim dylematem. Ja to, to na dobrą sprawę to jest też dylemat, bym go przeniósł jednak taki etyczny trochę, bo w Polsce, w państwie katolickim, no, dominuje katolicyzm w Polsce, no nie godzi się marnować jedzenia, jest to, jest to żywności, jest to takie jednak, no, a, a rolnicy z racji, z racji tego, że są bardzo przywiązani do tradycji, że są przywiązani też do ziemi, no bardzo ciężko jest im przyjąć coś takiego, że nagle o, po pierwsze owoc ich pracy, po drugie no, realną żywność, czyli coś, co, co może ludzi, ludziom, ludziom, ludziom dać, dać yy, ludzi nasycić, ludzi nakarmić, że muszą to, to, to zostawić po prostu na polu, żeby zgniło. No tutaj to, to jest wielopoziomowa, wielopo, wielopoziomowa sytuacja, która jest nawet można, nie zaryzykowałbym stwierdzenia, że jest tragiczna dla człowieka, bo ja wyobrażam sobie, jak, jak, jak bezsilny musi się czuć ktoś, kto pracował powiedzmy cały rok i nagle się okazuje, że praca tego całego roku no poszła na marne. No, no, tak jak Państwo, przekładając, wyobraźcie sobie, że pracujecie, nie wiem, w fabryce ktoś pracuje, czy w jakichś usługach, tak? No i przez cały rok nie dostajecie pieniędzy, musicie na przykład za swoje pieniądze kupować do fabryki śrubokręty czy cokolwiek. Oczywiście to jest hipotetyczna sytuacja i nagle przychodzi powiedzmy grudzień i się okazuje, że cała wasza praca po prostu no, była na marne, bo, bo, bo produkt, który wyprodukowaliście w fabryce czy, czy, czy usługa, no okazała się no, niesprzedawalna absolutnie, bo nikt nie chce tego nabyć po prostu. No jest to sytuacja naprawdę tragiczna, ja rolnikom współczuję, ale też ym, warto tutaj zauważyć winowajcę, bo żebyśmy mieli świadomość. No, szanowni Państwo, po to mamy, po to mamy struktury, struktury państwa w Polsce, żeby zabezpieczało tak podstawowe rzeczy, jak właśnie bezpieczeństwo żywnościowe, bo mało kto sobie to uświadamia. Rolnictwo oznacza bezpieczeństwo żywnościowe. Znowu wróćmy, wróćmy chociażby do czasów drugiej wojny światowej, kiedy okupanta bardzo nie interesowało, jak sobie ludzie w miastach zorganizują żywność. Okupant pobierał kontyngenty od rolników, zabierał im pożywienie i nie interesowało go to, jak się naród wyżywi. I w, w sytuacji kryzysowej, czyli takiej jak na przykład wojna i druga wojna światowa była jednym z lepszych tego, jednym z lepszych tego przykładów, właśnie to, to wieś miała te zdolności wyżywienia narodu i to dzięki wsi naród przeżył. I teraz dziś to, co czyni się z rolnictwem, jest działaniem wprost odwrotnym od tego, które nakazał, nakazywałby zdrowy rozsądek w okolicznościach, o których nam się stale mówi, bo zwróćmy uwagę, że cały czas słyszymy o tym, że będzie wojna, że jesteśmy w zagrożeniu, że proszę sobie organizować plecaki, proszę sobie zastanawiać się, gdzie się Państwo chcecie ewakuować, tworzy się jakieś powiedzmy mniej lub bardziej hipotetyczne listy miejsc schronienia i tak dalej, i tak dalej. No my żyjemy w takiej atmosferze pewnego niepokoju, pewnego zagrożenia. I teraz co, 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 co robi rząd? Rząd reaguje wprost odwrotnie do tego, jak reagować powinien, czyli niszczy zaplecze, jeżeli zaplecze żywnościowe narodu, bo to ten rolnik, który dziś uprawia paprykę, w przyszłym roku może już tej papryki nie uprawiać, za chwilę rolnik, który uprawiał cebulę, też to zarzuci, za chwilę rolnik, który uprawia ziemniaki, też to zarzuci i się okaże, okaże się za moment, że my absolutnie nie produkujemy żadnej żywności, że my nie jesteśmy zdolni wyżywić własny naród, bo widzimy, że te Jeżeli chodzi o powiedzmy rośliny, no to jeszcze jakoś stoimy, bo jeżeli chodzi o powiedzmy hodowlę, czy to kur, czy to świń, czy, czy w ogóle pogłowie bydła, no to z tym też nie jest za ciekawie, bo, bo, bo są, są tworzone sytuacje, w których, w których znajduje się różne choroby, różne, różne zaraźliwe jakieś patogeny i się nagle okazuje, że trzeba tutaj tą, tą hodowlę zlikwidować. Więc tutaj ze strony państwa nie ma absolutnie żadnej takiej refleksji, zastanowienia nad tym, że rolnictwo jest nam potrzebne. To jest pierwszy, pierwsza najważniejsza rzecz, warunek sine qua non, bez którego naród nie będzie w stanie się wyżywić w razie kryzysu, a kryzysem nam nas straszą cały czas. Bo teraz znowu wróćmy sobie do e, chociażby e, sytuacji z kowidem dziewiętnaście, tak? No przecież wówczas okazało się, a była to sytuacja kryzysowa, oczywiście ten kryzys miał zupełnie inny charakter, ale była to sytuacja kryzysowa, gdzie okazało się, że w czasie, w czasie, takie, w czasie kiedy jest powiedzmy jest jakieś zamieszanie, no to łańcuchy dostaw są pozrywane. Okazało się wówczas, że bolejemy nad tym, że nie mamy powiedzmy swoich produktów, swoich fabryk, które produkują leki. Okazało się, że fabryki mają pozrywane łańcuchy dostaw, bo w ogóle nie, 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 nie mają towaru na magazynie, bo wszystko, co przyjeżdżało z automatu, trafiało na produkcję, było od razu przetwarzane i, i zjeżdżało ze statku. To wszystko było zsynchronizowane i nagle wydarzyło się, wydarzyło się coś, co całą tą synchronizację zaburzyło i dowiedzieliśmy się, że jesteśmy w bardzo wielu, w bardzo wielu miejscach no, niewystarczalni w żaden sposób, że zależymy od czegoś i wówczas tamta sytuacja, która nie daj Boże jakiejkolwiek wojny, była tylko taki, takim, takim przygotowaniem, tak, tak, takim preludium trochę, bo skutki, one nie były aż, aż tak dotkliwe, jakie by były, gdyby rzeczywiście Polska nie była w stanie się sama wyżywić, a do tego się dąży. I tutaj rząd, normalny rząd, rząd, który naprawdę traktuje po pierwsze serio to, co mówi, czyli traktuje serio te doniesienia o różnych zagrożeniach, rząd, który ma perspektywę dalej niż do płota, jak się mówi na wsi, i rząd, który rzeczywiście chce tego przetrwania państwa, tego, żeby tkanka żywa narodu, żeby się utrzymała, żeby naprawdę w razie kryzysu ci ludzie, ci ludzie byli w stanie przetrwać ten okres, powiedzmy, do, do momentu, do kiedy nie nadejdzie jakaś odsiecz, jakaś pomoc. No już wchodząc, mówię, w tą logikę, to, to widzimy, że nie ma żadnych działań, które by zmierzały do tego, żeby Polaków w jakikolwiek zabezpieczyć. Jest, jest systemowe niszczenie, mamy do czynienia z systemowym niszczeniem rolnictwa. I rolnictwo, ono oczywiście powinno być, powinno być zarabiające na siebie. Ono powinno oczywiście móc na siebie zarobić, bo to jest normalne, tak? Ale trzeba też patrzeć na ten drugi aspekt, ten kwestię bezpieczeństwa żywnościowego. Tak samo jak wojska my nie utrzymujemy dlatego, żeby wojsko przynosiło jakieś dochody, tylko potrzebne jest nam wojsko właśnie po to, żeby zachować nasze bezpieczeństwo. I tych sfer, w których my bezpieczeństwo powinniśmy, nie, nie zważając tak naprawdę na, na jakiś, powiedzmy, sytuację, na, na, na stronę kosztową, powinniśmy utrzymywać jest o wiele, wiele więcej. Przy czym państwo ma narzędzia, żeby rolnictwo było dochodowe, bo zwróćmy uwagę, że mamy chociażby cła, mamy chociażby różne mechanizmy, powiedzmy, skupów interwencyjnych. Państwo ma narzędzia, tylko nie działa, a nie działa i tutaj warto sobie też o, o, o tym powiedzieć, nie działa z dwóch powodów, a w zasadzie z jednego powodu. Warto zwrócić uwagę, że my jako Polska zrzekliśmy się praw do suwerenności w kwestii kreowania naszej polityki handlowej, czyli de facto rolniczej. I w tym momencie, jeżeli za nas, czyli za Polskę, wypowiada się Unia Europejska. Dlatego mamy tak, takie, a nie inne forsowanie Mercosuru i nie takie, to, to taką, ten taki determinizm tego, że się to musi wydarzyć, bo wszyscy to wiedzą, bo, bo Unia tak chce. Bo w rolnictwie, podobnie jak w transporcie na kierunku ukraińskim, my nie decydujemy o sobie, decydują za nas w Brukseli. I tak samo w kwestii relacji rolniczych, na przykład z Ukrainą, też decyduje o nas Unia Europejska. Przecież gdyby się przyjrzeć tym wolumenom tego, co jest sprowadzane, to w pewnym momencie byśmy nawet mogli przyjąć taką optykę, że jednak tu Ukraina z tymi kontyngentami, powiedzmy, w relacjach handlowych jest dla nas jeszcze większym zagrożeniem niż, niż, niż sam Mercosur, bo to my jesteśmy tym pierwszym państwem, które sąsiaduje z Ukrainą i to do nas będą, tak jak wcześniej zboże, napływać te towary, więc tutaj państwo polskie winno na tych wszystkich kierunkach zabezpieczyć byt polskiemu rolnikowi, zabezpieczyć mu zbyt, zabezpieczyć mu godną, godny zarobek, bo też jeszcze jedna rzecz. Tutaj są nawet podstawy do tego, żeby tą umowę, bo oczywiście, oczywiście jak na pewno każdy oglądający nas w tym momencie, można dojść do wniosku, że, a sądzę, że każdy doszedł do takiego wniosku, że no ta sytuacja, w której to Unia Europejska decyduje za nas, jest no niewłaściwa, bo my sami najlepiej o sobie zadecydujemy, my wiemy sami najlepiej, co dla nas jest dobre, a nie jacyś ludzie siedzący w szklanych domach w Brukseli i którzy powiedzmy ważą jakąś średnią głosów z wszystkich państw Unii Europejskiej, gdzie nawet w, państw, w państwach Unii Europejskiej te interesy są rozbieżne, bo zupełnie interesy, inne interesy będzie miał Hiszpan, zupełnie inter, inne interesy będzie miał powiedzmy Belg, czy, czy, czy powiedzmy Grek, tak? Tutaj każde państwo powinno jednak mieć dużo większą suwerenność niż to, co mamy i rzeczywiście jest nawet podstawa, żeby tak na dobrą tak na dobrą sprawę o to, o to walczyć, bo my w momencie, gdy zrzekaliśmy się tej kompetencji handlowej na rzecz Unii Europejskiej, ze strony Unii Europejskiej dostaliśmy gwarancję tego, że Unia zadba o uczciwą pracę, o zbyt dla rolnika, o godny zarobek. Tak? Unia to obiecy-, Unia to gwarantowała w zamian, tak jakby. No, w mojej opinii, jeżeli druga strona umowy nie dotrzymuje, jeżeli druga strona tą umowę łamie, no to są podstawy, żeby tą umowę wypowiedzieć. So, i, i, i jeżeli by się tak rzeczywiście przydarzyło, daj Panie Boże, żebyśmy odzyskali suwerenność, ja życzę sobie tego bardzo mocno, żebyśmy my w kwestii transportu, żebyśmy my w kwestii rolnictwa odzyskali suwerenność, żebyśmy to my mogli decydować o sobie, bo rozwiązałoby to wiele, wiele naszych problemów, bo czy w kwestii transportu dziś, gdybyśmy w relacjach z Ukrainą, gdzie to jest taki teraz najbardziej, powiedzmy, największy punkt ciążenia, jeżeli chodzi o, o niszczenie polskiego transportu, gdybyśmy my decydowali o sobie, to z dnia na dzień wprowadzamy system zezwoleń, wprowadzamy. Przywracamy sytuację sprzed wojny, bo to też, żebyśmy mieli jasność, my nie domagamy się niczego nadzwyczajnego, tylko przywrócenia sytuacji sprzed wojny. Więc przywracamy zezwolenia, sytuacja jest, wyregul- sytuacja jest, jest uregulowana, mamy, mamy decyzyjność, to my, to my z Ukrainą rozmawiamy na zasadzie bilateralnej i to my decydujemy o tym, co jest dla nas dobre, a nie jacyś biurokraci w Brukseli, tak? I analogicznie jest w rolnictwie, bo gdybyśmy my znów odzyskali decyzyjność, no to jesteśmy w stanie, powiedzmy, operować chociażby nawet cłami, tak, na granicy, czy różnymi kontyngentami wwozowymi, bo w mojej opinii, jeżeli chodzi o produkcję żywności, powinno, powinno, powinno to wyglądać w ten sposób, że dopóki nasz wewnętrzny rynek jest w stanie zabezpieczyć zaopatrzenie nas na przykład w jakąś gałąź produkcji, czyli na przykład, nie wiem, załóżmy, mamy, mamy, mamy sto procent zapotrzebowania cebuli z rynku naszego krajowego, no to nie ściągamy z niczego z zewnątrz. Jeżeli mamy taką sytuację, że jesteśmy zabezpieczeni, jeżeli chodzi o ziemniaki, to nie ściągamy niczego z zewnątrz, tylko korzystamy z naszego rynku. Jeżeli mamy czegoś niedostatek w danym roku, bo był nieurodzaj, bo rolnicy na przykład nie postawili na, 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 na uprawę danego, danego, dane, danej rośliny, albo na przykład, nie wiem, zmniejszyło się pogłowie z jakiegoś powodu, czy, czy, czy no, jakiekolwiek inne przyczyny, wówczas dopiero ściągamy sobie z zewnątrz, bo potrzebujemy. Wtedy obniżamy cła na przykład i wjeżdża nam określony wolumen danego, danego towaru i jesteśmy wówczas zabezpieczeni, ale nie, nie w takiej sytuacji jak dziś, gdzie dowiadujemy się, że powiedzmy sprzedano rekordowe ilości papryki, tak? Gdzie nawet z punktu widzenia fiskalnego, na to spójrzmy, tak? Zostało wyprowadzone Ciężkie setki milionów złotych zostały wyprowadzone za granicę, poza Polskę i te pieniądze nie będą pracować u nas. A teraz wyobraźmy sobie tą samą sytuację, że te, te kilkaset milionów złotych, które zostało wydane na tą paprykę, trafia do polskich tutaj, do polskich rolników, to ci ludzie będą mieli dwie możliwości, drodzy Państwo. Pierwszą, zapłacić podatek od tej sumy, albo dwa, zainwestować gdzieś te pieniądze. Wiecie, co zrobią? Pójdą, wydadzą te pieniądze gdzieś w Polsce i ten pieniądz będzie w tej gospodarce krążył, on w pewnym momencie wróci, jeżeli nawet nie w podatkach dochodowych, to w podatkach pośrednich. A my cały czas w bardzo wielu gałęziach niestety postępujemy odwrotnie, bo my powodujemy taką sytuację, w której pieniądze, które nawet państwo wykłada w różnych inwestycjach publicznych, które no, inwestycje publiczne, one oczywiście są, należy je robić, ale warto pamiętać, że inwestycje publiczne są jedną z metod wpompowania pieniędzy w gospodarkę, która hamuje. I sens pompowania tych pieniędzy jest tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli wiemy, że te pieniądze do nas wrócą. A jeżeli wpompujemy pieniądze i one zostaną wytransferowane za granicę, to my nic z tego nie mamy. I tak samo jest, tak samo jest w każdej branży, bo czy to będzie transport, rolnictwo, jakakolwiek produkcja, my zawsze musimy dbać o to, żeby te pieniądze krążyły u nas w gospodarce, a klasycznym przykładem tego, co się u nas dzieje, są chociażby wielkie, wielkie hipermarkety, czyli sklepy wielkopowierzchniowe, które praktycznie z drobnymi wyjątkami nie płacą podatków. Ja mam, mam takiego kolegę, ostatnio rozmawialiśmy, taka dygresja, rozmawialiśmy ostatnio i kolega do mnie mówi, wiesz, yy, sprawdziłem, w zeszłym roku zapłaciłem więcej, więcej podatku, a to jest nieduża firma transportowa. Zapłaciłem więcej podatku niż jeden z operatorów komórkowych. No to my w takim państwie żyjemy, a potem się dziwimy, że nie ma pieniędzy na to albo na tamto. Ale tak jak mówię, problem, problem jest systemowy, to jest raz. Problem, problem drugi, drugi, drugi powiedzmy kierunek, na jakim ja widzę, na jakim widzę tutaj problem, no to jest kwestia związana z, z, z taką mentalnością, z podejściem do, do, do tego, jak, czym, czym powinno być państwo, jak państwo powinno wyglądać, czym jest naród. Tu ja bym zwrócił uwagę państwa i pana redaktora, że my mamy jednak w Polsce w tej, powiedzmy, w tej sferze albo na, na poziomie rządzących mamy, mamy taki dysonans, bo czym innym jest racja stanu, a czym innym interesem, interes narodowy. Bo okazuje się, że ostatnio bardzo często interes narodowy rozjeżdża się z racją stanu, bo racja stanu to jest powiedzmy ta perspektywa rządzących, no i ona na przykład nakazywała nam, nakazuje nam kupowanie chociażby Ukrainie Starlinków. To jest racja stanu według nich, tak? Ale co to ma wspólnego z interesem narodowym, nie wiem. Czy spłacanie powiedzmy odsetek od kredytów Ukrainie.
Racja stanu? No oni uważają, że ta, tak powinno być, ale czy, czy to jest spójne z interesem narodowym? Nie. Więc tutaj w bardzo wielu miejscach niestety ten interes narodowy, który powinien być imperatywem postępowania w polityce, on schodzi na drugi plan, maskuje się to właśnie różnymi, różnymi odsłonami, różnie uzasadnianymi racji stanu. I, no i jest tak, jak jest. No i dzieje się tak, że, że za chwilę będzie, będzie coraz mniej tych rolników, bo ci ludzie będą szukać jakichś innych możliwości pracy, no bo ja, ja nie wyobrażam sobie, żeby ktoś, kto powiedzmy poniósł taką porażkę, że zainwestował przez rok, uprawiał dwadzieścia czy trzydzieści hektarów papryki i nie zarobił na tym nic, cieszy się, że nie dołożył, czyli stracił tak na dobrą sprawę, bo, bo, bo do momentu, dopóki nie było wyceny tego zbioru, no to, to sam nie wiedział, czy zarobi, a ze strony ministerstwa na przykład dostaje propozycję tego, że dostanie nisko oprocentowany kredyt. No co, co daje komuś, kto wie, że nie zarobił i znowu nie wie, czy w kolejnym roku zarobi, co mu daje kredyt, nawet żeby był, bez, żeby był zero procent, to mu nadal nic nie daje, bo ten kredyt będzie trzeba spłacać. Zresztą ten, jeszcze gdyby dali ten kredyt, jeszcze dobrze, pół biedy, gdyby on był powiedzmy, nie wiem, odroczony na dwa trzy lata, to jeszcze byłoby pół biedy, bo, bo w takiej, w takiej, w takiej perspektywie powiedzmy, nie wiem, czy nad pięciu lat, no to rzeczywiście musi, no powiedzmy statystycznie musi być ten jeden rok lepszy, kiedy rolnik zarobi. A tutaj też tego nie ma. Więc, więc widzimy, już podsumowując, widzimy, że państwo polskie prowadzi skrajnie e, antypolską politykę, politykę, która godzi w interes narodowy, godzi w interes narodowy, bo tak jak tłumaczę jeszcze raz, rolnictwo jest nam niezbędne. My możemy się oczywiście na rolników obrażać, możemy się złościć, że jeżdżą kombajnami, że jeżdżą traktorami, możemy się złościć, że ktoś coś hoduje, powiedzmy bydło i śmierdzi, ale drodzy Państwo, w momencie kryzysu jedzenie nie przypłynie do nas, żywność nie przypłynie do nas z drugiego końca świata, z żadnego Mercosuru, bo nikt statku tutaj nie wyśle. Mało tego, nikt nie, wy, nie, nikt nie wyśle żadnego jakiegokolwiek transportu z czymkolwiek dla nas, bo będzie się bał, że po pierwsze nikt mu za transport nie zapłaci, a dwa, zniszczy, zniszczy, kto, ktoś zniszczy mu towar i zniszczy mu środek transportu, który będzie ten towar przewoził. My w momencie kryzysu my będziemy zdani tylko i wyłącznie na siebie i wówczas ten rolnik, który dziś tą paprykę musiał e, porzucić na polu, daj Boże, że ludzie mu pomogli, że kupili tyle, co się dało, że od, chociaż część się temu człowiekowi zarobiło, ten człowiek będzie wówczas na wagę złota, bo wtedy my po wsi, z miasta ludzie będą jeździć po wsiach, będą prosić o to, żeby im ktoś cokolwiek sprzedał, a wtedy rolnik powie, że słuchajcie, jak ja walczyłem o to, żeby przeżyć, to was to nie interesowało, bo, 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 bo wówczas, wówczas woleliście w markecie kupić tańsze. My od siebie zależy, zależymy, to, no to jest, jesteśmy, jesteśmy Polakami, jesteśmy narodem. Tutaj każdy powinien każdego wspierać i rozumieć, rozumieć powiedzmy, ta, ta, taki, mieć taki poziom empatii narodowej, tego, że jesteśmy tutaj razem, że wszyscy od siebie zależymy i Jeżeli jeden drugiemu człowiekowi nie pomoże, no to nikt nam nie pomoże. Musimy sami dbać o siebie nawzajem, jako Polacy.
To był długi wywód Rafała Meklera. Po prostu chciałem jeszcze coś zadać pytanie, no ale widzicie, pan Rafał jest. To te Polsaty tak pana wyrobiły, panie <laughs> Rafale.
<laughs> Nie, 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 panie redaktorze, nie, nie, nie. To jest jak w tym nagraniu, to teraz taka, taki żarcik, tak? Jest w takim nagraniu, gdzie człowiek stoi z takimi tekturami i, i tam też jest nie, zły strasznie, bo bardzo mało mu płacą i, i on mówi, powiem, bo mnie boli. To ze mną jest tak samo.
<laughs> Niedobrze. Tak naprawdę wyczerpał pan temat. Dobrze, na koniec i to oddaję panu tylko dwie minuty, panie Rafale. To kto jest winny temu? Bo y, można wskazywać rząd i słusznie, ale czy też niektóre związki zawodowe rolnicze, że jest taki syf, że wreszcie widzimy ten problem. Ja mam chętnie, kup, będę kupował, zawsze, może od jakichś dwóch lat kupuję od rolników. Nie chcę kupować ani mięsa, ani wędlin z tego tam, tych różnych dziwnych wynalazków. Nawet jeśli kosztuje mnie to drożej, no ale czy jest taka szansa, żeby Polacy się nauczyli, przynajmniej jakaś część, bo wszystkich nie, nie będziemy musi, nie zmusimy do tego, żeby kupować właśnie prosto od rolnika, od razu od rolnika, bez pośredników. I kto za to jest winny, że jest taka sytuacja, że biedak akurat biedak z tą papryką, z tym kalafiorem i z tymi innymi rzeczami, że się im udało, że ludzie naprawdę świetnie zareagowali.
Ja się bardzo cieszę, że była taka akcja, bo rzeczywiście to pokazuje, że my jednak zaczynamy rozumieć tą taką solidarność. Ja przypomnę, panie redaktorze, że jeszcze lat temu dwadzieścia kupowanie na bazarze to było, było pewnego rodzaju taką tradycją, było taki, taką praktyką, pewnego rodzaju przyzwyczajeniem. A bazar miejski czy podmiejski, on jest właśnie tym takim miejscem, w którym rolnik albo ktoś, kto kupił od rolnika, jakiś pośrednik, jeszcze jedno, jeszcze, jeszcze jedno ogniwo mieliśmy w tym całym łańcuchu, które też zarabiało, przyjeżdżał na bazar, sprzedawał mieszczuchom i wszyscy, wszyscy zarabiali, bo, bo każdy miał korzyść. Mieszkaniec miasta miał korzyść w postaci zdrowego jedzenia, które kupił często niedrogo, często potargował się, też aspekt, aspekt społeczny, tak można było z kimś pójść porozmawiać. Tutaj ta, ta, przecież zwróćmy uwagę, że bazar jako bazar ma, ma też tą taką formę socjalizacji i to w bardzo wielu kulturach, w naszej także on funkcjonował od bardzo wielu lat. Zresztą sięgając historii, większość naszych miast, w centrum naszych miast co mamy, drodzy Państwo? Rynek. Rynek, to właśnie na rynku się ludzie spotykali. I teraz co się wydarzyło? Około powiedzmy, nie wiem, no nie, nie chcę strzelać, ale myślę, że dwie, trzy dekady temu w Polsce zaimplementowano nam, oczywiście po, po, po kawałku, odejście od tego modelu i ten, to wchodzenie w ten taki model amerykański, gdzie mamy supermarket, gdzie mamy wszystko na miejscu, potem pojawiły się galerie handlowe i one, one w, w, powiedzmy w, ty, w tym aspekcie kulturowym wyeliminowały te, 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 te miejsce styku rolnika, producenta i konsumenta, czyli człowieka. Dziś tego nie ma. I dziś, żebyśmy my wrócili do tego, musimy mieć po pierwsze tego świadomość, po drugie musimy chcieć tego szukać, a po trzecie samorządy powinny wychodzić naprzeciwko i powinny te bazary właśnie reaktywować. W wielu miejscach one są. Ja mieszkam praktycznie tutaj na, no, na przedmieściu Lublina. Koło mnie jest bardzo duży bazar, który funkcjonuje. Jest to rynek hurtowy Elizówka. Co niedzielę praktycznie można tam przyjechać. Przyjeżdżają rolnicy, przyjeżdżają właśnie ci pośrednicy, którzy kupują od rolników, sprzedają naprawdę zdrową żywność, chleb można kupić, praktycznie wędlinę, wszystko co człowiek potrzebuje może tam kupić. Przy okazji ludzie są mili i mamy tą taką wewnętrzną satysfakcję, że nie zarobiły żadne zachodnie koncerny, tylko zarobił drugi, drugi Polak, nasz rodak z krwi i kości, taki sam człowiek jak my, nie żadne konsorcjum, nie żadna korporacja. No to jest naprawdę satysfakcja i tak jak mówię, to, to, to trzeba mieć tego świadomość, że zostaliśmy przemodelowani, ale nie jest to, nie jest to sytuacja nieodwracalna.
Rafał Mekler, Ruch Narodowy, Konfederacja, był moim Państwa gościem w połączeniu internetowym. Bardzo dziękuję za ten wywód na temat rolnictwa.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam Państwa z Lubelszczyzny.
Pozdrawiamy serdecznie, dziękuję. Zachęcam do subskrypcji, do lajkowania, udostępniania, komentowania, podawania tego, o czym mówi pan Rafał. Zachęcam również do wsparcia, można wesprzeć naszą działalność, stawiając tam kawę pod tym adresem. Zachęcam do tego bardzo gorąco, to będzie dla nas bardzo duże wsparcie, szczególnie w rozwoju tego kanału. Dziękuję za uwagę, widzimy się w kolejnym programie. Do zobaczenia, do widzenia.